Ale dobra, możemy ten, za krótkie i tak. Dobra, dobra, sorry, sorry, bo to ten, nikt nie będzie wiedział, jak ten, tak naprawdę nie ma to znaczenia, przecież ja jest.
Jeszcze raz?
Dobra. Y, Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku, proszę Państwa, rozwalimy Metę na czynniki pierwsze, a raczej to, co będzie się z nią działo w najbliższym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, bo zmian bardzo wiele.
Zmian bardzo wiele. My nie będziemy w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania i wszystkie zmiany, które Meta przygotowała w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale na pewno będziemy starali się pokazać Państwu, żebyście byli świadomi tego, co się dzieje, świadomi tego, co Was będzie otaczało przez najbliższe miesiące czy nawet lata. I zachęcamy do tego, żeby nasz odcinek pomógł Państwu w podejmowaniu właściwych decyzji.
I więc jeżeli nie chcecie zwariować w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, chcecie znać wszystkie nowinki marketingowe, nie tylko o Facebooku, Instagramie i tych wszystkich innych, to koniecznie oglądajcie Marketing po naszemu nie tylko jutro do porannej kawy, ale przez cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok.